My co prawda nie płyniemy, tylko jedziemy, ale już wczoraj doświadczyliśmy tego, że wiatr czas, czasem nam może pomóc, ale czasem może nam naprawdę utrudnić życie. Chociaż nie jesteśmy na jeziorze, tylko na drodze, to jednak ten wczorajszy wiatr, myślę, że wszystkim nam dał się we znaki. Ta sytuacja, którą opisuje fragment Ewangelii, który przed chwilą usłyszeliśmy, przypomina mi o wielu, wielu takich wydarzeniach z mojego życia, kiedy ktoś, kto mi jest bliski, kogo dobrze znam, zachował się w sposób, który wzbudził we mnie jakieś rozczarowanie, jakieś zdziwienie. Myślę, że każdy z nas ma takie sytuacje, może przypomnieć sobie takie sytuacje ze swojego życia, kiedy po prostu był zdziwiony tym, co, co zrobił ktoś bliski. Spodziewałem się, że będzie tak, a było inaczej, zawiodłem się. To pytanie Jezusa, czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary, można by odczytać jako wyrzut, ale jakoś tak w moim sercu, w moich uszach bardziej ono brzmi zawsze jako takie pełne rozczarowania zdziwienie. Jestem z wami już tak długo. Widzieliście tak wiele znaków, które uczyniłem. Tyle dobrego uczyniłem i byliście tego świadkami, a teraz mi nie ufacie? I potem Jezus ucisza burzę na jeziorze. Jest jeszcze jedna, w cudzysłowie, tragiczna sytuacja z Ewangelii, którą dobrze wszyscy znamy, jak myślę. Mianowicie wesele w Kanie. Tam nie było zagrożone niczyje życie, może w sposób bezpośredni, ale była zagrożona reputacja. Gdy Maryja mówi, zabrakło im wina, mówi to z troski, dlatego że ci młodzi weselnicy, para młoda, była narażona po, po prostu na hańbę w oczach ludzi. No bo jak to? Na weselu zabrakło wina, na najważniejszym przyjęciu w ich życiu, na najważniejszym spotkaniu w ich dotychczasowym życiu czegoś zabrakło.
Jest jednak zasadnicza różnica między tym, co Jezus mówi do Maryi, a tym, co Jezus mówi do uczniów. Wobec Maryi wcale nie mówi, że ona nie ma wiary. Ją się tylko pyta, czy to moja albo twoja sprawa, ale potem robi to, co ona. Jezus miał, jak to każdy syn, szczególną relację ze swoją matką, a może lepiej powiedzieć, że Maryja miała szczególną relację ze swoim synem. Jej nie mogło zabraknąć wiary. Nie mogło jej zabraknąć wiary, dlatego że była do końca wierna swojemu synowi, była z nim tak bardzo, chyba najbardziej jak to się da na ziemi, zjednoczona. A więc ona dobrze wiedziała i zawsze mu ufała. Dzisiaj Maryja jako Matka Miłosierdzia pojawia się w naszej pielgrzymce. Z jednej strony dlatego, że celem naszego dzisiejszego pielgrzymowania jest kolejne sanktuarium maryjne, a z drugiej strony też dlatego, że dla błogosławionego Michała, którego relikwie po mojej lewej stronie, Maryja miała szczególne znaczenie. Ksiądz Michał, jak wielu świętych, miał bardzo bliską relację z Matką Bożą. W jego zapiskach ona występuje pod wieloma różnymi znanymi nam tytułami, ale o Matce Miłosierdzia pisze w sposób szczególny, że to właśnie w tym tytule streszczają się wszystkie tytuły, jakie ma Matka Boża. Ksiądz Michał podkreśla, że, że to właśnie ten tytuł Matki Bożej jest tym najważniejszym. Troszkę później w encyklice Dives in Misericordia możemy przeczytać takie słowa, że Maryja jest Matką Miłosierdzia, po pierwsze dlatego, że sama doświadczyła miłosierdzia od samego początku swojego życia, bo przecież była zachowana od grzechu pierworodnego. A po drugie dlatego, że ona, dając światu miłosierdzie, czyli Jezusa, jak każda matka w tej sytuacji, doświadczyła, jak wielką cenę jej syn zapłacił, okazując miłosierdzie ludziom. Maryja jest Matką Miłosierdzia nie dlatego, że, że ma nam wypraszać miłosierdzie od Boga, który jest kapryśny, który jest zły, który, który chce się jakoś na nas gniewać. Nie. Jest Matką Miłosierdzia dlatego, że ma szczególną relację z Bogiem, który jest miłością i miłosierdziem.
Ona, będąc zjednoczona ze swoim Synem, będąc Mu do końca wierną, nam wskazuje, że my też tak mamy. Chcemy być, mamy być zjednoczeni z Jezusem, mamy być Mu do końca wierni i ufać Mu. Nawet jeżeli w naszej duszy brzmi to pytanie, albo czemu bojaźliwi jesteście, albo czy to moja, albo twoja sprawa, to warto Jemu zaufać. Warto prosić też Maryję o to, żeby pośredniczyła między nami a, a swoim Synem i razem z nami prosiła Go o to, czego nam potrzebujemy. Warto też prosić Maryję o to, żeby była obecna w naszym życiu i uczyła nas zaufania. Warto zadbać o taką relację z nią, jaką miał błogosławiony Michał. Ona była do końca wierna Jezusowi, ona do końca przechowała wiarę i do końca Mu ufała. Bądźmy tacy jak ona. Amen.